Ale stan to jest numer, jest numer, ten tekst będzie, nowy numer będzie, nuta, nuta ciągle znowu, no to gdy rapuję, rapuję ciągle na naszym rapie, tutaj jest, gdy rap, dobry numer, gdy rapuję ciągle znowu, no to gdy rapuję, tutaj, tutaj jest, na muzyce siema, nowa nuta, gdy rapuję tutaj, na fonii zawsze będzie nowa nuta gra od zawsze tu, na numerach siema, dobra nuta się nawija, ciągle z muzą na numerach się nawija i będzie na numerach zawsze nowa nuta tutaj, flow na numerze drapuje, oto na numerach się nawija, to więcej rapu się ma słuchać, ciągle będzie, na numerach to będzie więcej rapu, dudni flow, dudni flow, tak jak zobacz, jest numer, jest woda, woda, potrzebna woda i jest ten prowina, jest woda, jest studnia, jest i rap leci, leci, hip-hop leci, nowy numer i jest studnia, jest prowina i woda, trzeba, trzeba w życiu i w organizmie wody trzeba, woda jest mineralna woda, źródlana i woda i o tym rap i o tym będzie na nasze flow, tu będzie z hip-hopem ciągle, na muzyce się nawija, ciągle grany dobry numer, gdy rapuję, dobry numer, gdy rapuję tu na numerze się ma, przewijam to ciągle z nową nutą będzie, na naszym bitach się nawija, tu więcej rapu jest to, gdy z muzą ciągle na numerach, gdy z muzą na numerach się nawija, ciągle jest tak tekst, nowy numer i rapuję undergroundu, dobre numery, siema, bardzo dobre numery undergroundu, bardzo dobre numery, najlepsze numery się nawija tutaj, flow na numerach siema, szybkie numery, szybkie, bardzo szybkie, najszybsze numery, czy powoli je zarapować, szybkie nowe numery, szybkie czy numery, żeby szybko je zarapować, szybko czy powoli zarapować i zawsze będą serce, nowa nuta będzie, nowa nuta, gdy rapuję, rapuję, ciągle składam życia nowy tekst, nowy tekst, tak jak freestyle, rap i nowa nuta, gdy z bitem ciągle będzie na numerach siema, gdy rapuję, od zawsze na numerze się nawija, ciągle z rymem dobry rap, od zawsze jest tu, gdy numery się rapują, gdy numery tak się nawija, dobry rap od zawsze na muzyce słychać ciągle rap od zawsze na numerach, siema nowa nuta, gdy robię rap od zawsze, gdy rapuję na numerach, gdy rapuję to ciągle nowa nuta słychać i będzie na numerach, siema, gdy rapuję na numerze rymy, dobry rap od zawsze jest tu na muzyce, techniczne flow, techniczne teksty, tak jest piąty sierpień i będzie więcej rapu, będzie teksty na naszych bitach, siema, to jest lata nowa nuta z lata zawsze będzie nuty i wszystkie z lata to rapuję, rapuję z lata, z lata rapuję, siema, dobry numer na freestylu, na numerach się tu więcej bitów, na numerach się tu więcej rapu, siema, nowa nuta, gdy z bitem to słychać, gdy rapuję od zawsze na numerach, siema, gdy rapuję ciągle na muzyce, na muzyce siema i na muzyce zawsze będzie nowa nuta słychać ciągle, z muzyką ciągle było, jest i nowa nuta na bicie, zawsze będzie tekst, nowe numery, siema, skreczu, dobry rap, oto na numerach siema, freestyle jest, pasja nowa nuta, gdy rapuję, ten numer, gdy rapuję od zawsze na numerze siema, gdy rapuję, to więcej rapu jest tu na naszych bitach elo, gdy rapuję na numerach siema, numer rapu będzie flow od zawsze, teksty składam ciągle z muzą na numerach się na to na numerach siema, nowa nuta gra od zawsze, siema, nowa nuta gra od zawsze, nowe numery siema, będą bity, będą teksty rapowane, będzie nasze skrecze, wolumy zawsze polecą tu na bitach, polecą tu na numerze się nawija I rapuję ciągle na numerze, rapuję tutaj na numerze, będzie więcej rapu, się nawija tu więcej rapu, na naszych bitach się nawija tutaj z tekstem, na naszym flow tu jest, siema, nowy numer jest i kawałki wszystkie na bitach zawsze były, będą na naszych bitach, zamiast rapu to więcej rapu, elo, gdy rapuję ciągle, taka częstotliwość mega, herce, nowa nuta zawsze będzie tutaj na numerze, gdy na bitach mamy dobry rap od zawsze tu, na bitach zawsze będzie nowe numery, siema flow, siema rap, hip-hop i będzie, zawsze będzie, tak jest rapistą. Elo, gdy rapuję, nowy rap będzie na numer się nawija, tutaj jest ten tekst, tekst i rapuję ciągle z rymem, dobry rap od zawsze jest tu na muzyce, na flow, zawsze będzie nasz numer, skrecze są i tu, na numerach siema, rapuję, na numerze rapuję, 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 zawsze będę rapował, siema, no, no tak, gdy rapuję, to ciągle na numerach, siema, numer rapu będzie flow od zawsze, na skreczach, to rapuję, na skreczach ciągle z muzą, na muzie, siema, nowa nuta, gdy na bitach mamy dobry rap, kawałek ten na numerach, siema, kawałek ten będzie i z muzą ciągle rymuję, rymuję, zawsze będę rapował, siema, nowa nuta będzie z rymem tutaj na numerach, siema, nowa nuta, gdy rapowe teksty na fonii, gdy muzyka gra, on zawsze będzie z naszą nutą, będzie grały nowe numery, rap, freestyle jest i rap, ciągle składam znowu nutę, siema, serca, serca, zawsze będzie nowa nuta, słychać ciągle rap od zawsze, na freestylu, na numerach zawsze było, jest i tu, na muzyce się nawet tutaj, na flow. Było, zawsze będzie z naszą muzą, gdy na numerze tym rapuje siema, gdy wersy tu, na numerze siema, dobry rap od zawsze tu, na numerze się nabija, ciągle rymuje teksty na numerze, rapuje od zawsze, na naszym bicie rapuje ciągle z nową nutą, gdy rapuje tutaj, na numerze będzie, na numerach siema, dobry rap od zawsze, na numerach siema, dobry rap od zawsze jest tu, na numerach siema rap, to jest freestyle. Skrecze są nowe numery, skrecze zawsze będą tu, na numerze rapowane ciągle numery, gdy na bitach nowy numer składam ciągle na bitach, nowy numer jest tu, gdy z nową nutą, gdy rapuję ciągle jest ten wers, będzie wiele tekstów na fonii, na naszym bicie zawsze będzie nowa nuta i rapuję ciągle na numer siema, dobry numer jest tu, na numerach będzie freestylu rapu, freestyle i rapuję, siema na numerze, dobry rap od zawsze na numerze. Rapuję ciągle nowe skrecze, nowy numer się nawija. Z hip-hopem ciągle na numerze, rymuję, rymuję ciągle z rapem, tutaj będzie. Gdy na bitach to nawinę, nowy numer będzie składany. Nasze numery składane ciągle z muzą. Na numerach słychać ciągle będzie ten tekst życia zawsze będzie rapowany tutaj. Na skreczach ciągle rapuję nową nutę i na muzyce zawsze będzie tutaj flow. Na naszym rapie, na numerach się nawija ciągle z nową nutą, gdy Beat się nawija, to zawsze jest tu hip-hop i teksty, hip-hopowy tekst, numer tego rapu będzie wiele. Na numerach siema, rapuję, na numerach siema, nowy rap od zawsze. Na numerach będzie freestyler, dobry rap od zawsze. To jest nasza muza, gdy rapuję, nowy rap będzie wiele, rapu to siema i na bitach. Nowy rap od zawsze składam ciągle na numerach, składam ciągle, ciągle, zawsze będzie tak składane, bardzo dużo numerek się nawija. Dobre numery, tak jak skrzypce, tak jak piękne lekcje, piękne lekcje rapu, rapu, lekcje, lekcje są, rapu jest, wokale się ma lekcje, nowe, nowe lekcje, numery i wakacje, nowe nuta gra, zawsze numery się ma lekcje, to znaczy muzyku, lekcje to co, to piękne zainteresowania, nowe nuta się nawija i wiem, że to wakacje i to, i tak było, jest i będzie o tym wakacje numer i będzie nowy numer, wiem, że masz, jest, zakończyli się rok szkolny i wiem, mamy wszyscy wakacje. To jest wakacje sierpnia, wakacje i lipiec, sierpnia i do września, te wakacje są i nie leci hip-hop i numery zawsze będą tak one numery na nutach, one więcej. Rapu to jest skrzypce na bitach zawsze będzie, gdy z muzyką na numerach, gdy rapuję. Od zawsze na numerach zawsze będzie, tutaj się rapuje. Od zawsze na numerach siema nowa nuta, gdy na bitach to nawinę, dobry rap. Dla muzyki siema nowa nuta, gdy rapuję, tutaj się nawija. Od zawsze na naszym freestylu to rap i będzie, na numerach zawsze będzie hip-hop, tak jest.